Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i proszę państwa, dzisiaj kończymy FUT Champions. Jak widzicie, nie będzie jednak tej elity, mimo że był dobry początek, ale niestety, niestety nie. Dzisiaj muszę niestety być z kapturem, ponieważ stan moich włosów uległ, nawet nie wiem, jak to nazwać, szczerze powiem, ale po prostu mam straszne krzaki z tyłu, których nie lubię, więc kaptur wraca, wracamy z Alvinem sprzed roku. I co? I trzy mecze, dwa musimy wygrać, możemy jeden maksymalnie przegrać, więc jest troszkę nieciekawa sytuacja. I odbieramy też sobie pik dzisiaj, także witam was w tym odcinku, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin. Możemy sobie dawać właśnie ten, no chyba, no nie, to jest ostatni pik, już niestety nie ma szans na pik za 22 zwycięstwa, bo nie wiem, w sensie teraz grałem akurat, było dużo opóźnienie, niestety, było dużo opóźnienie, które niestety było czuć, jak zwykle oczywiście, ale dzisiaj postaram się nie narzekać, okej? Dzisiaj zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby nie być toksycznym człowiekiem. Pierwszy pik, w sumie <laughs> ostatni pik, który mamy za... A niech będzie Kobelański. Niech będzie Kobylański. Niestety w sklepie nic nowego nie ma. Są nowe ikony, co prawda, do których przejdziemy pewnie jutro, ale dzisiaj najważniejsze jest FUT Champions, które, panie i panowie, należy zakończyć i wbić G1. No więc dobra, mam nadzieję, że nie będzie żadnego delayu, bo z tego się najbardziej boję, bo wydaje mi się, że dobrze gram, ale największy problem jest z tymi opóźnieniami, naprawdę, to jest, można napisać książeczkę dużą na temat opóźnień. Dobra, słuchajcie, lecimy. Pierwszy mecz, miejmy nadzieję, że od razu uda się go ugrać, bo chcę mieć to G1, bo pierwsza ranga prawdopodobnie będzie wbita. I z kim gramy? Kaiser United, okej. No trochę martwi mnie ten Mendy i Mbabu, nie ukrywam, jest też Hermoso, Ferdinand. Okej, wygrajmy ten mecz, okej? To jest, po prostu wygrajmy. Ja nie chcę nic dzisiaj przegrywać. Wszystko wygrywamy. Taki jest plan. Lecimy. O, niedobrze, Mendy. Mendy, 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 musisz wracać. O, cholera, to będzie bramka niestety. Chyba że Dezai, proszę cię.
LOL, ale padaka.
O. Nazario. A, Ferdinand, kurde. To będzie 2-0. To będzie 2-0. Jest niesamowite. Nie wbiję G1 w tym tygodniu. No szkoda, bo zależy mi na tych paczkach, żeby były na tocy, ale nie potrafię wam tego wytłumaczyć. Chyba że Nazario! 2-1. Okej, szybka odpowiedź. To teraz pójdźmy za ciosem może, co? Pójdźmy za ciosem, miejmy już ten remis, bo da się coś strzelić, to jest pewne. 3. Oblak, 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 dziękuję ci.
Nie!
Ojeju. O, okay, <laughs> robi się niebezpiecznie. Czemu? Czemu mam takich dobrych oponentów? Chcę tylko wbić jeden, no. No, you didn't. No będzie bramka niestety.
Nie ma.
Mendy! Skąd on się wziął? A, Essien mnie tutaj prześladuje. Podanie do Mbappé to już musi być gol. Oblak broni! Czemu nagle wszystko jest bronione? Taki znak? Podanie. Proszę cię, Cristiano, to jest twoja akcja. To musi być gol, to musi być gol, to musi być gol. Pyk, lewa, ale zepsułem. Ale jak ja mam wbić G1, jak takie rzeczy psuję, no.
Renato Sanchez, tak jest, świetna akcja, mamy 2-2. Dobrze, że tu jednak na SP jest Renato Sanchez, a nie jakiś Rabiot, bo na przykład widzicie takiego czegoś Rabiot by według mnie przynajmniej nie wykończył, a tak? To proszę bardzo, mamy 2-2. Jaki ping-pong. To był odpowiedni moment, żeby zakończyć pierwszą połowę, nie będę was tutaj oszukiwał. Dobra, 2-2, no lepsze 2-2 niż 2-0 w plecy, nie? Gość trochę miał więcej strzałów, ale w obronie zaczął grać troszkę gorzej, więc zobaczymy, może się to uda wykorzystać po prostu, nie? Podanie. Pyk, nie ma spalonego? To będzie ryzykowne, to będzie ryzykowne! Sanchez! Jest! Ja pierdzielę, jaka wyjdź, proszę, Jezu, jak on wyjdzie. Proszę cię. Jest! Wyszedł, Boże! Nie mam pojęcia, dlaczego to zrobił, ale wyszedł. Mamy rage quit 3-2. No może się po prostu zdenerwował. Też bym się zdenerwował, gdybym miał takie rzeczy w meczu. Ale okej, słuchajcie, mamy wina i lecimy do kolejnego meczu. Miejmy nadzieję, że ostatniego. Mamy oponenta, proszę państwa. Mamy oponenta RW Achrem. Uuu, ale dużo kart, ale ojeju, Matejos, Puszkarz, Davis na środku obrony. O Boże. Okej, to może być ciężki mecz, nie ukrywam. Aj, miałem nadzieję, że karny. Szkoda, szkoda, szkoda. O nie, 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 widzę tam Puszkarza. Nie, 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 to nie jest spalony, to nie jest spalony, to kurde nie jest spalony. Spokój. Spokój! O nie, on gra piątką z tyłu chyba. Niedobrze. Proszę cię, Nazario. Nazario, nie! Ta pieprzona animacja Neuera. Kurde. Gdyby to był jakiś inny bramkarz, myślę, żeby to wpadło. Nie, kurde, no nie da się tej piątki przejść, no. Tak? Jest! Nie, nie, takie podanie! Kurde, to mogło być to. Wiecie co, nie, możemy zaryzykować i zagrać trójką z tyłu, bo ja nie mam totalnie pomysłu, jak go przejść, naprawdę. No wiecie sami, dwa strzały, dwa cele, ja nic nie mogę zrobić, totalnie nic. Może to być głupi pomysł, ale to jest chyba mój jedyny sposób, żeby jakkolwiek skontrować tę piątkę z tyłu, bo naprawdę jest niewyobrażalnie ciężko. Nie? Uff, Oblak. Oblak, dzięki ci. Nice. Dawaj, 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 Nazario, zaraz jest szybszy niż Günter chyba. Ja pierdzielę, jak? Dlaczego tak się dzieje? To jest karny. Ja pierdzielę, nie. Nie, jak on strzeli tego karnego, to już jesteśmy w dupie, naprawdę. Ja nie potrafię go przejść. Nie znam żadnego sposobu, po prostu. Okej, Oblak, zrób to dla nas, proszę cię, zrób to dla nas. W prawo, w lewo. Jeszcze ten lob zrobił. Kurde, no nie wiem, naprawdę nie mam pomysłu totalnie. 2-0. Niestety.
Karny. No, dobra, mamy rzut karny. Dobra, możemy spróbować w sumie to samo. Albo nie, uderzę w bok po prostu, uderzę w bok. Na zielono. Jezus. Może teraz? Może teraz? Okej. 20 minut, moi drodzy, 20 minut, żeby strzelić jeszcze jedną bramkę przynajmniej. Nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe, bo gość teraz, nie wiem, może chyba z 8 obrońców da do tyłu. O, no trzymajcie kciuki, ale jest cholernie ciężko. Nie, te podania są przecież... Nie będę narzekał, nie będę narzekał. Musisz. Neymar, Neymar, let's go! Mamy to 84 minuta, 2-2. Ran, jak jest ciężko, naprawdę. Tak. Proszę, proszę, proszę. Neymar, Neymar, Neymar. Jest! Jest! Boże! Do tyłu, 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 spokój, mamy piłkę, mamy piłkę, mamy piłkę, spokojnie, spokojnie, mamy piłkę, mamy piłkę, mamy piłkę. Leć, Robben, leć. Dobra, mamy piłkę, mamy piłkę, nie oddam jej. Możesz wychodzić bramkarzem, ja jej nie oddam. Ja już nie ma opcji, że ci oddam tę piłkę. Nie ma mojej kamerki, wybaczcie, wyłączyła się. 20 sekund. 20 pieprzonych sekund, Jezu. Kończ. Nie. Neymar, nie, no to jest wejście roku, Neymar nam zrobił G1. Neymar nam zrobił G1, po prostu. Co za mecz, co za mecz, o mój Boże, Neymar w serduszku, na zawsze w serduszku, naprawdę, nie, to co tutaj zrobił Neymar, taki był tutaj comeback, ale muszę przyznać, że ta trójka z tyłu, przegraliśmy 2-0, poszła trójka z tyłu i mamy to. Niesamowite, naprawdę, niesamowite, taka dramaturgia, ale Neymar, on jest już legendą tego klubu, legendą, ikoną, wszystkim. Po prostu wszystkim. Dziękuję za to, że byliście razem ze mną. Mamy G1, mamy też rangę pierwszą. Chyba raczej mamy, bo mamy 14 tysięcy punktów. Nie ma elity, ale jest G1. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się jutro. No oczywiście, że się jutro. Mam nadzieję, że coś fajnego jutro będzie. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do usłyszenia jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.